Cześć Wam, sorki za moją nieobecność, ale dopadło mnie przeziębienie. Pewnie słyszycie to właśnie po moim głosie. Ale trzeba coś nagrać, trzeba coś naprawić. Mam tutaj świeżego Asusa, TUF Gaming bodajże. Nowiutki sprzęt odebrany prosto ze sklepu. Klient chciał chyba dołożyć pamięć RAM, ewentualnie coś tam zrobić. No i niestety uszkodził sprzęt. Z tego co wiem, zostało wyrwane właśnie złącze od baterii. No i niestety po tej akcji laptop jest totalnym trupem. Metalowa klapa matrycy, mamy tutaj wytłoczone logo, fajnie to wygląda. Znalazłem jeden defekt tego laptopa. Mamy tutaj Ryzena 7, seria 7000, więc świeżak. Natomiast w tym miejscu, pewnie już widzicie, mamy niestety skazę. Klient prawdopodobnie wkręcił za długą śrubkę, ewentualnie dokręcił właśnie ją zbyt mocno i uszkodził niestety palmrest. Z tym śladem już nic nie zrobię, ewentualnie można spróbować odkleić tą naklejkę i ją delikatnie przesunąć. Można to wtedy ukryć. Laptop, no co, nowiutki. Nie mamy tutaj praktycznie żadnych śladów, ewentualnie jakieś delikatne ślady palców. Matryca Full HD 144 Hz. I chyba mamy tutaj G-Synca, tak jest. Więc ciekawy sprzęt. Nie powiedziałem Wam jeszcze, jaki to jest dokładnie model. Mamy tutaj Asusa FA507. Próbujemy naprawić tego laptopa. Mam nadzieję, że nie ma tam poważnej usterki. Muszę zdemontować tutaj klapę i zaraz zobaczymy, co tam dzieje się w środku. Tak wygląda właśnie wnętrze Asusa. Mamy tutaj odpiętą już bateryjkę. No bo nawet się nie trzymało to. No i tutaj niestety mamy gniazdo. Oj, to gniazdo niestety się rusza. Zaraz Wam to pokażę z bliska. Plomba gwarancyjna oczywiście na układzie chłodzenia. Tak poza tym na tą chwilę nie widać żadnych, powiedzmy, uszkodzeń, żadnego wypalenia. Jedynie czego się obawiam, no to uszkodzenia właśnie układu KBC, ewentualnie chargera, bo laptop po podłączeniu oczywiście zasilacza też nie reaguje. Więc to jest niestety dziwna sprawa. A tutaj właśnie mamy sygnały oczywiście do układu KBC, zasilanie, więc no nie wiem, co tam się wydarzyło. Zobaczmy właśnie, jak to wygląda tutaj z bliska. Jest gniazdo. Czekajcie, pamięci. Nie wiem właśnie, dlaczego klient demontował tutaj klapę. Czy chciał po prostu tutaj dołożyć kolejny dysk? Czy pamięć RAM? Nie pamiętam. No tutaj, no niestety, gniazdo, jak widzicie, rusza się. Tutaj mamy tą metalową taki, o, cypek. O, proszę bardzo. To gniazdo w ogóle tutaj się nie trzyma. Więc czeka mnie na pewno regeneracja tutaj ścieżek. Będę musiał w jakiś sposób zdemontować właśnie to gniazdo, żeby po prostu jego nie uszkodzić. Ale oczywiście zacznę od demontażu płyty.
No jestem ciekawy, czy tutaj też mamy zastosowany ciekły metal. Uwaga. Delikatnie to podważamy. Dobra, poszło. Gdzie mamy tutaj w ogóle anteny Wi-Fi? W starszych modelach właśnie przechodzimy sobie tutaj. A gdzie są teraz? Aha, tutaj mamy, coś widzę. Ale to nieistotne. Pytanie, czy jest ciekły metal, czy nie? Uwaga. Nie ma ciekłego metalu. Tak wygląda właśnie cały układ chłodzenia Asusa. Oczywiście termopady w żelu. I teraz spójrzcie na pastę. No moim zdaniem ta pasta wygląda jak PTM. Jakie jest wasze zdanie? No to mamy taki no kwadracik. Moim zdaniem właśnie tutaj jest PTM. No ale no nie wiem. Zrobię teraz podstawowe pomiary. Jeżeli nie będzie żadnego zwarcia, zdemontuję uszkodzone gniazdo, podłączę zasilanie, sprawdzę, co się dzieje. W tym miejscu mamy nasze gniazdo zasilania. Tutaj dwa tranzystory, później je sprawdzę. W tym miejscu prawdopodobnie mamy rezystor pomiarowy. Główna linia zasilania. Nie ma zwarcia. Tutaj mamy również rezystor, to jest zasilanie tutaj baterii. Nie ma zwarcia. Niestety nie sprawdzałem, czy jest dostępny schemat do tej platformy. Prawdopodobnie nie. Więc nie wiem, za co odpowiadają cewki. No ale co? No ważne, żeby tutaj zwarcia nie było. Na razie wygląda to, no można powiedzieć, że ok. Nie ma nic. Tutaj mamy 370 ohmów. Być może jest to zasilanie pamięci RAM. Zaraz zobaczymy, czy rezystancja będzie mniejsza. Mieliśmy 370. Teraz mamy tak. Czyli to jest właśnie zasilanie pamięci RAM.
Teraz już wiemy. Wiecie, takie pomiary są właśnie dobre, bo później gdyby ktoś z Was, powiedzmy, chciał, nie wiem, serwisować, no to porówna sobie, powiedzmy, parametry, zobaczy, co tam u niego się dzieje. Tutaj również nie ma zwarcia. Tutaj mamy prawdopodobnie dwie fazy od zasilania pamięci VRAM. Nie wiem, co to jest za karta. Mamy tutaj trzy pamięci, więc prawdopodobnie będzie to, kurczę, nie wiem, czy to już jest nowa seria 4000 i mamy tutaj jakieś 6 giga pamięci RAM, ewentualnie, no tak, bo mamy po dwie kości, powiedzmy, no by się zgadzało. No tutaj pamięci VRAM w porządku. Zasilania GPU nie sprawdzamy, no bo będzie bardzo nisko. A jak nasz Ryzen? Mamy tutaj Ryzena 7, seria 7000. No tutaj wygląda to w porządku. Około 3 ohmów mamy tutaj zasilanie. No ale zwarcia nie mamy. No, wygląda to obiecująco. To teraz co? Demontuję właśnie gniazdo. Podłączymy zasilanie, pomierzymy sobie napięcia, zobaczymy, dlaczego w ogóle płyta nie chciała startować. Muszę pozbyć się tej metalowej blaszki, ona trzyma nam właśnie wtyczkę od baterii. Czy będzie to proste? Nie wiem. Chociaż ona już widzę, tutaj ledwo się trzyma. No kurczę. Dobra, to mamy tak. No już tu widzę, wszystkie piny są zerwane. Dobra, tego żeby nie zgubić. Gdzie to jest? Tu. No i wygląda to, no, <laughs> źle, można powiedzieć. Bardzo źle. Wszystkie piny wyrwane. Oczywiście trzyma się tutaj jedynie na zasilaniu. To w sumie wiecie co? To już mogę, o, tak to zdemontować. Bo i tak się już to nie trzyma. Będę musiał niestety regenerować wszystkie połączenia. No chociaż mogę spróbować to delikatnie lutownicą. Zaraz zobaczymy, jak to pyknie. Trochę topnika. Nie chcę po prostu tutaj, wiecie, stopić tego gniazda. Zaraz zobaczymy, jakimś cienkim grotem tam spróbuję właśnie podjechać. Czy tym dam radę? Nie wiem. Zaraz się okaże.
Dobra. Mamy to. No wszystko zerwane. Trzeba zrobić tutaj porządek. Ale niestety wszystkie pady do regeneracji. I prawdopodobnie będę musiał gniazdo jednak wymieniać. Tutaj jak widzicie mamy takie, nie wiem jak to się fachowo nazywa. To powinno być właśnie w gnieździe. A mamy to tutaj. Dobra. Można powiedzieć, że to jest już zrobione. Delikatnie to można wyczyścić. Kurde, powiem wam, jest źle. Jest bardzo źle. Widzicie, w tym miejscu mamy przelotki. Te pady zostały tak usunięte, że te przelotki ledwo je widać. O, czeka mnie tutaj no sporo roboty. Ale możemy sobie od razu sprawdzić, czy nie ma tutaj czasami właśnie jakiegoś zwarcia. Zaraz wam wszystko powiem, jak to wygląda. Co nieco tutaj jeszcze widać. Tutaj mamy w porządku. Tutaj nie ma żadnego zwarcia. Tutaj też nie ma zwarcia. No to tutaj oczywiście zasilanie. Tutaj mamy masę. Podłączę teraz zasilacz, sprawdzę napięcia. Uruchomiłem jeszcze kamerę termowizyjną, sprawdzę sobie, jak to wygląda. Uwaga, zasilanie. Czy coś tutaj się grzeje? Nic. Kompletnie nic. Procesor zimny. Tutaj grzeje nam się delikatnie charger. Nasz układ BQ.
I tak naprawdę tyle. Tak, no tutaj, no to aż tak się tutaj nagrzewa. Czy będzie napięcie na rezystorze pomiarowym? Mamy. Mamy 20 V. Wygląda to ładnie. Zobaczymy sobie resztę napięć. Nic. O, jest 5 V. Bardzo ładnie. Tutaj nie ma nic. Tu mamy jakieś zasilanie, czy ładowanie baterii. Dość wysokie napięcie. Tutaj nie ma nic. Tutaj również. Reszta napięć raczej nie będzie, wiadomo. W tym miejscu mamy kość BIOSu. Czy będzie tutaj jakieś napięcie? Nie ma. Być może właśnie w tej konstrukcji 3,3 V startuje dopiero po naciśnięciu przycisku Power. Może te gniazdo powodowało właśnie jakiś problem, dlatego laptop nie chciał się uruchomić. No ciekawa sprawa. Montuję w takim razie płytę do kadłubka, podłączę złącze klawiaturki, bo tutaj chyba nie mamy żadnego przycisku. Co prawda, czekajcie, tutaj mamy jakiś switch. Wcisnę go. Mam tutaj jeszcze uruchomioną kamerę termowizyjną. Zaraz zobaczę, co będzie się działo. O, ruszyła płyta. Czekajcie, płyta ruszyła. Jak fajnie tutaj ASUS zrobił. Mamy switcha do uruchomienia płyty. O, właśnie w tym miejscu. Teraz zobaczę, co będzie się działo. Uwaga. Widzicie? Delikatnie grzeje się CPU. Pracują tutaj sekcje zasilania. Grafika startuje. No na razie nagrzewa to tak się słabiutko. Zobaczę, jak to wygląda tutaj jeszcze. Tak, mamy 1.1. Tu wystartowało. Pamięci VRAM wystartowały. GPU. Zaraz zobaczymy. Ale dziwna cewka. Też wystartowało. Pamięci RAM wystartowały. A wiecie, czemu nie startuje właśnie dalej CPU? Prawdopodobnie dlatego, że nie mamy pamięci RAM. I teraz prawdopodobnie stanie się magia. Montujemy. Uwaga. Hop. I jeszcze raz. Czy wystartuje teraz CPU? Mocniej. Błysnęło. Widzicie? No teraz to się nagrzewa.
Czyli płyta jest sprawna. To czemu nie chciała się uruchomić właśnie? Ja to sobie wcześniej sprawdziłem, on faktycznie nie reagował. Dobra, no to co? Mamy ułatwioną sprawę. Muszę teraz zregenerować tak naprawdę te gniazdo. No i testujemy. Z trudem, ale gniazdo zamontowane. Teraz mogę sobie sprawdzić, czy mamy przejście ogólnie. Tutaj co? Ustawimy nam brzęczyk. Będziecie słyszeć coś takiego. Tak jest. No tutaj na pewno będzie. Mamy. Teraz tak, to czy mamy z tym przejście?
Mamy, jest ok. Tutaj również jest. Jeszcze tutaj również mamy. Tutaj w ogóle nie było żadnej przelotki, niczego nie było, czyli pad NC. No i tutaj jest wszystko ładnie wygląda. Oczywiście gniazdo tutaj zdobyłem z jakiejś tam płyty Asusa. Wygląda to w porządku. Jeszcze tylko zamontuję tą blaszkę. Chociaż nie, najpierw muszę jeszcze to wszystko zabezpieczyć. Dopiero później właśnie nałożę blaszkę. Płyta z powrotem zamontowana w obudowie. Podłączyłem również baterię. Zobaczymy, czy będzie ładowanie. Czy w ogóle laptop się uruchomi. Dobra, to mamy. W dysku jeszcze nie wpinałem. Powinien uruchomić się do BIOSu. Dobra, gdzie on ma tutaj przycisk? Tutaj mamy przycisk. Uwaga. I co? I nic się nie dzieje. Oto ciekawa sprawa, co? A czemuż to nic się nie dzieje? No tak, wszystko jest wpięte. Chyba że trzeba... Nie, no jest wszystko w porządku. A laptop trup. Trzeba zrobić ponowne pomiary. Coś tutaj jest nie tak. No wtyczka jest w porządku. No tutaj dochodzi do samego końca. Dobra, rezystor pomiarowy. No i zobaczcie, nie mamy na rezystorze pomiarowym w ogóle żadnego napięcia. Gniazdo. Tutaj mamy. Okej. Co tutaj się dzieje z tym laptopem? Na baterii oczywiście nie mamy nic. Tutaj mamy jakieś 3,3. Niecałe. No dobra, to inaczej. Spróbujemy uruchomić laptopa bez baterii. Tak, żeby tylko nie uszkodzić znowu gniazda. Nie na chama. O. Właśnie tak. I jeszcze raz.
Ale dziwna sprawa, bo przecież po demontażu gniazda no właśnie płyta się uruchomiła, a teraz w ogóle nie chce się uruchomić. Dobra, demontuję w takim razie jeszcze raz płytę główną, no i zobaczymy. Płyta główna poza obudową uruchomiła się poprawnie, więc pomyślałem, może któraś tasiemka właśnie powoduje zwarcie. No i tak odpinałem sobie właśnie po kolei każdą tasiemkę, później wiadomo uruchamiałem właśnie laptopa. No i teraz tak, z powrotem wszystko jest podłączone. Zasilanie. Sprawdzamy sobie ponowne pomiary. Mamy identyczną sytuację. Bateria jest odłączona, ale mamy tutaj taką płytkę. To jest płytka USB. Tasiemka odpięta. No i teraz, uwaga, kolejny pomiar. Proszę bardzo. Mamy 20 V. Co tu się wydarzyło? Co tu się stało? Coś tutaj się stało z tą płytką. Tutaj mamy tylko właśnie port USB, czyli zasilanie 5 V. Ok. Podłączymy sobie teraz z powrotem gniazdo. Zobaczymy, czy będzie ładowanie. I czy właśnie laptop się uruchomi. To mamy. No to jeszcze raz. Kolejna próba. To mamy i teraz zasilanie. Pyk. Ale i zobaczcie, mamy tutaj już coś. Mamy pomarańczową diodę, czyli chyba mamy ładowanie. I teraz, o, laptop sam się uruchomił. Dobra, czekamy. Tutaj teoretycznie no, nie powinno być długiego rozruchu. Tutaj nie mamy procesora Intela, a AMD, czyli MR regionu tutaj zbytnio nie mamy. Tam AMD wiadomo ma jakieś tam swoje zabezpieczenia, ale z tym się nic nie robi, powiedzmy, nie? Jedynie co on może długo się uruchamiać. Zauważyłem właśnie w nowszych laptopach, gdzie mamy DDR-y piątki. Laptopy czasem właśnie po restarcie, po odłączeniu bateryjki, po prostu dłużej się uruchamiają. O, tutaj też trzeba już wymienić baterię. Podświetlenie na chwilę było. Jest ASUS. Czekajcie, tutaj gdzieś będzie numery seryjne, tak. I mamy 7%. AMD Ryzen 7 7735 HS. Ale nazwa. No zobaczymy, czy tutaj wskoczy. Mamy 16 GB pamięci RAM. Wersja BIOSu 304. Temperatura CPU 37 stopni.
Jest, 8% wskoczyło. Teraz muszę zobaczyć, o co chodzi właśnie z tą tasiemką, ewentualnie z tym portem USB. Niestety na tą chwilę nie zlokalizowałem usterki, dlaczego po wpięciu dodatkowej płytki USB laptop nie chce się uruchomić. Mamy dwie opcje. Może być to właśnie uszkodzona płytka. Co prawda sprawdzając rezystancję nie zauważyłem nic niepokojącego, no ale nie wiem. Druga opcja to laptop wykrywa właśnie jakieś przeciążenie na którejś linii zasilającej, powiedzmy 5 V bądź 3 V, dlatego nie chce się uruchomić i otworzyć właśnie tranzystorów. Dlatego właśnie nie mamy napięcia na głównej linii zasilania. Będę oczywiście jeszcze siedział nad tym laptopem. Mam nadzieję, że uda mi się go naprawić tak w 100%. Na tą chwilę laptop jest sprawny. Działa prawidłowo, mamy tutaj RTX 4050, co prawda 6 GB pamięci VRAM, co w tych czasach no, jest troszeczkę małą ilością, ale powiedzmy w jakieś tam gry e-sportowe możemy sobie na pewno pograć. Fajny procesor, Ryzen 7 generacja, fajnie ogólnie to wygląda. Zachęcam do odwiedzenia strony RENEX, znajdziecie tam właśnie produkty marki PACE nawet do 30% taniej. Sprawdźcie całą właśnie ofertę. Mamy tutaj oczywiście do wyboru stacje lutownicze, podgrzewacze i inne podzespoły marki PACE. Sprawdźcie to sobie. Wszystkie informacje oczywiście macie w opisie pod filmem. A my widzimy się pewnie niebawem w następnym filmie. Jeżeli filmik się podobał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, pisz w komentarzach, co myślisz na temat tej naprawy. Co prawda regeneracja tylko połączeń, czyli wymiana całego gniazda. Od baterii, no coś tam się wydarzyło, nie wnikam. A może Ty masz właśnie jakiś pomysł, dlaczego laptop nie chce się uruchomić, podłączając właśnie dodatkową płytkę USB? Daj znać oczywiście w komentarzach. Widzimy się pewnie w czwartek na live'ie, jeżeli zdrowie mi tutaj dopisze. Na razie, hej!